Hejka! W dzisiejszym odcinku rozpoczynamy udział w walentynkowym evencie dwa tysiące dwudziestego szóstego. Czy jesteście ciekawi? Zaczynajmy! Okej, więc dzisiaj zalogowałem się po raz pierwszy po dłuższej przerwie i musiałem przebrać swoją postać, bo byłem przebrany za świętego Mikołaja. Jak widać, chyba ostatni raz byłem w Wigilię czy coś w ten deseń, ale kurde. Dobra, już ten. Przed chwilą byłem tutaj zalogowany po raz pierwszy po dłuższej przerwie, ale wyszedłem tylko po to, żeby rozpocząć nagrywanie. Mhm. Mhm. Czyli to co zwykle. Ale w sumie z drugiej strony dobrze, że tak robią. Przynajmniej wiem, czego się spodziewać. Większa przewidywalność, mniejszy stres. Mhm. Hmm. Kurwa. To jest właśnie to, że ten, że oni ten nie przewidzieli tego, że ktoś może mieć za grube palce do pisania na telefonie.
Ach, szkoda, że się nie zmieszczą imiona wszystkich moich kotów. A wiecie, co jest jeszcze gorsze? Że straciły... Że straciły pysie jeden, pysie dwa i Lakiego już na zawsze. A te dźwięki z tej gry, co są te nagrody, co nie? I ogólnie na M S P są dla mnie za głośne, a ja nie mogę ich ogarnąć nawet. Ajaj. Ach. Gra bez dźwięku już nie jest taka fajna, ale gra z dźwiękiem, który jest okropny, też nie jest fajna. A tutaj dźwięk jest okropny, bo jest dla mnie za głośny. Ach. Trzy artbooki, ja pier... Nie wiem, co to znaczy ili, ale okej. Ach.
Pewnie początkująca, ale okej. Przepraszam. Zawsze zapominam, czy trzeba czekać godzinę, czy pół godziny, ale dobra. Mhm. Szybciej, kurwa, szybciej! Ja pierdolę! Przecież ja nie mam całego dnia, kurwa! Ugh. Ja pierdolę, normalnie brak logiki, tutaj chyba wkradł się glitch. Bo najpierw mi wyskoczyło, że mam, żeby odebrać, a potem, że nie mam odebrać przy tym fejmie. Masakra! A teraz jest jeszcze większa masakra, bo laguś mnie atakuje. Ja pierdolę. Ach. Aha. Dzięki. No, y, klikam, klikam i nic się nie dzieje. Stukam palcem, żeby... O, już, wreszcie udało mi się uzbierać tą gwiazdkę. Kolejna przypominajka za godzinę. Hmm.
No co? Mam problemy z pamięcią. A tak to przynajmniej nie przegapię tej głupiej godziny. W samą porę zdążyłem obejrzeć rolkę na Facebooku, a dokładniej mówiąc jeden odcinek Happy Tree Friends i równo z zakończeniem tej rolki miałem przypominajkę, że mam wejść w grę. Czajcie? Normalnie. I to jest taki dziwny zbieg okoliczności, bo ja nie wiedziałem, że rolka się skończy równo z momentem, gdy się pojawi przypominajka. A jednak. Ach. Dobra, teraz nie ustawiam przypominajki, bo jestem zbyt śpiący, żebym mógł wejść za godzinę, ale kurde! Równo z rolką. Ach, raczej nigdy tego nie zapomnę. Ej, no bez kitu. Byłem tak śpiący, że byłem pewien, że usnę zaraz po rozłączeniu się po ostatnim autografie, ale ja nadal nie poszedłem spać, mimo że nadal jestem senny i to jestem tak samo senny. Chyba jak y, teraz dam ten autograf, to zaparzę sobie kawę. Chociaż nie, bo kawa mi się skończyła. Ja pierdolę. A groszek jest już zamknięty, przynajmniej ten u mnie na wsi. Kurwa mać. Będę musiał albo zapierdalać do netto, albo cierpliwie poczekać do jutra. Ja pierdolę. Teraz mi się przypomniało, że skończyła mi się kawa. Bo tuż przed rozpoczęciem nagrywania dzisiejszego odcinka zaparzyłem sobie ostatnią saszetkę kawy. No szkur. Aha, teraz będę musiał dać ostatni autograf, super. Ostatni autograf wtedy już, wtedy już będzie. Ja pierdolę. Dobra.
Ogólnie to ja mam ostatnio, że tak to ujmę, napięty grafik w związku z Hitoshimą. Znaczy, ja już skończyłem nagrywać odcinek, który mam jutro wrzucić, ale muszę jeszcze uporządkować sobie foldery we Flipaclipie, ja pierdolę. Nie no. Tyle rzeczy do zrobienia. Ja się boję, że nie zdążę wszystkiego ogarnąć, a jestem ograniczony czasowo, bo rzuciłem samemu sobie wyzwanie, że, znaczy, może nie wyzwanie, ale chciałbym jak najszybciej to skończyć. Ale kurwa, no nie no. Wyniki wyszukiwania! Też tak umiem. A już się bałem, że Alsahim usunął sobie konto. Oni zawsze tak robią tak długo z wynikami wyszukiwania przy Alsahimie. Przynajmniej mi na telefonie. Nie wiem, y, czy wy też tak macie, czy nie, ale kurwa. Mhm. Piątek trzynastego, ja pierdolę. Ale na szczęście stereotypy to kłamstwa. Serio, tylko niedouczone kukangi wierzą w stereotypy. A potem zdziwiony, dlaczego Amstaff spędził prawie całe życie w schronisku. No ja pierdolę. I teraz mogę znowu nagrywać, drodzy widzowie, a mianowicie wracam do nagrywania dzisiejszego odcinka. Już tylko jeden autograf na MovieStar Planet i nagroda moja. Przynajmniej nagroda z tej części eventu. Kiam! Dobra. Już jestem. Mhm. Wow, jakie ładne! Ach.
Mhm. Dobra. I ten. Ach. Kiedyś było można normalnie, a teraz już nie. Masakra. Dobra. Mhm. A no tak. Upłynęło mniej niż osiem godzin. Zapomniałem. Ach. Dobra. Mhm. No. Aha. Mm. Mm. Aha. No. Teraz o. Mm. Okej, więc to już wszystko na dziś. Zachęcam do subskrypcji mojego kanału. Pamiętajcie też, aby zostawić łapki w górę i dzwoneczki. Wyślijcie dzisiejszy odcinek do swoich znajomych. Zjedzcie smaczną i zdrową kolację. Pa!